Cześć, witam wszystkich. Chciałbym Wam zaprezentować fajny sposób na naukę liter alfabetu dla dzieciaków. Zapraszam na stronę internetową morindia kropka e u, dzięki której będziemy mogli uczyć się liter alfabetu. W menu górnym na stronie wybieramy Edukacja, następnie klikamy na pozycję Nauka liter alfabetu. Zostaniemy przeniesieni na stronę, gdzie można uczyć się, oswajać, zapoznawać z literkami naszego alfabetu. Tak więc sytuacja wygląda następująco. Na stronie wypisane są literki w porządku alfabetycznym. Po najechaniu na którąś z literek pojawi się obrazek prezentujący tą literkę z rzeczą, która zaczyna się na tą literę. Przykładowo, gdy najedziemy na literkę A, pokaże się obrazek z autem. Jeżeli nasze dziecko dalej nie potrafi skojarzyć, co to za literka, wystarczy kliknąć i wówczas usłyszy dźwięk mówiący, co to za literka.
A jak auto.
O, gąbka. B jak balon.
C jak cytryna. Ć jak ćma. D jak dynia. E jak ekran.
E, gęś.
F jak foka. G jak gruszka. H jak hak. I jak igła.
J jak jajko.
K jak kot. L jak lody. Ł jak łódka. M jak motyl. N jak narty.
N, koń.
U jak ósemka. P jak pingwin. R jak ryba. S jak słońce. Ś jak ślimak. T jak traktor. U jak ul. V jak V. W jak widelec. X jak X. X-Men.
Y, mydło.
Z jak zamek. Ź jak źdźbło. Ż jak żaba.
Teraz Twoje dziecko może się w bardzo prosty i szybki sposób uczyć literek. Link do strony z nauką liter znajduje się w opisie filmiku. A ja dziękuję za uwagę. Jeżeli podobał Ci się filmik, nie zapomnij dać łapki w górę i zasubskrybować mojego kanału. Niedługo nowe, ciekawe filmiki. Do usłyszenia. Cześć.